Hej, witam Was moi drodzy na kolejnym odcineczku. Jednak zdecydowałem się na ekspres losy, ale no, u mnie raczej tak nie będzie często. Zdecydowałem się, bo pojawił się ten nowy, no i przetestujemy pakiet. Nowy pakiet, czyli teraz pięćdziesiąt sześć złotych. No każdego ekspres losu mam po jednym. Nie, tutaj nie kombinowałem. Zobaczymy, co wypadnie. Oby jak najwięcej, trzymajcie kciuki. Zaczynamy od świnki, od najtańszego losu. Od najtańszych zaczniemy do najdroższych. Najdroższe na koniec. Mam nadzieję, że będzie wszystko widoczne. Trzymajcie, kochani, kciuki. I co? Pełna skarbonka. Szukamy tutaj oczywiście wygrywających liczb. Takich jak dwadzieścia osiem. Nie ma. jedenaście. Pak. Uuu, mamy dziesięć złotych w śwince. No pięknie. siedem. No już nie ma. I dwadzieścia jeden też nie ma, ale mamy dziesięć złotych. No ładnie. W śwince dziesięć złotych to już jest nieźle. Czyli jakaś część jest odzyskana. No pakiet pięćdziesiąt sześć. Z tego, że ja wymieniłem z tej nowej, co wygrałem tam, ten Ekspres Los jeden, ten nowy wymieniłem. No to czterdzieści jeden w sumie wydałem. O. Zobaczymy, ile się odzyska. Już coś jest. Fajnie. Fajny początek. Teraz szybka kasa. Wygrywających symboli szukamy. Dolar jest. Kości są. Diamentu nie ma. Korona jest. I wiśnie są. No ale niestety brakło, zabrakło trochę. Czyli tu już jest pusto. Teraz weźmiemy sobie kolejny za dwójkę. Yy, szybka piłka. Tutaj też wygrywających symboli szukamy. Monety dwa razy. Gol. Gol jest raz. Więcej nie widzę niestety. No to to jest już kiepsko wygląda. I piłka też jest raz. Mamy cztery wygrywające symbole, a potrzebowaliśmy co najmniej sześciu, żeby był zwrot. No, czyli te za dwójkę, jedna się, jeden los się spisał, dwa nie, niestety. Teraz za piątkę idziemy do e, słówek. Lubię ten ekspres los. Słówka. No i szukamy tych słów. Mam nadzieję, że wszystko widać. Dno, D, N, O. Mamy hel.
No, za niedługo H nie ma akurat. Za niedługo koło Hela będę na wakacjach. Hel też pewnie odwiedzę. Więc fajnie. Ryba. No, rybę też się zje. R, Y, B, A. Mamy. Mamy drugie słówko. No, potrzebujemy trzy, żeby wygrać. Film. Czy F. Patrzcie, H nie dali, F nie dali. Takich literek mało popularnych nie dali. Dobra, kebab. No, K, E, B, A, B. Mamy wygraną. Jest. Jest co najmniej pięć złotych. Fajnie. Porto. Yy, yy, P, P, P. No niestety P nie widzę. Czyli Porto odpada. Dobra, bocian. B, O. No C nie widzę niestety, czyli bocian nam odpada. Boliwia. B, O, L, I, W, I, A. Mamy kolejne słowo, czyli już na pewno dziesięć złotych jest. Meldunek. M, E, L, D, U, N, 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 E, K. Kolejne słowo jest. Wow. I redaktor. No to fajnie. R, E, D, A, K, T, O i R. Patrzcie, mamy kolejne słowo. Ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słów. A za sześć słów patrzcie, co mamy. Mamy dwadzieścia złotych. No to już jest naprawdę pakiet fajny. Super, już mamy trzydzieści złotych. Czyli widzicie, przerwa się przydała od Ekspres Losów. Są wygrane. <laughs> Fajnie, już się cieszę, że nie będzie najgorzej. Teraz mamy gorącą kasę. Też wygrywających liczb szukamy tutaj trzydzieści pięć. I tutaj trzy potrzebujemy liczby wygrywające, żeby coś było. dwadzieścia osiem. O, czy moja ulubiona liczba będzie? Nie ma, nie widzę. dwadzieścia dwa. Jest, mamy, ale potrzebujemy trzech. dwadzieścia cztery, ale już nas przybliża. Patrzcie, dwadzieścia cztery mamy. Kolejno dziewięć. Już jesteśmy coraz bliżej wygranej. To jest ósemka. osiemnaście.
Patrzcie, mamy, mamy kolejny los wygrany, super. siedemnaście. Akurat ten ekspres los nie jest moim ulubionym, a spisał się fajnie. siedemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć. No super, nie ma. trzydzieści siedem. trzydzieści dużo, ale akurat trzydzieści siedem nie ma. I siedem. Siódemki też nie ma, ale mamy trzy. Za trzy płacą pięć złotych. No, idzie do puli wygranych. Świetnie. Cudownie. E, za pięć złotych, a to weźmiemy sobie koniczynę. Koniczyna ciekawe, czy będzie szczęśliwa. Dobra. Też wygrywających liczb szukamy. Idziemy. osiem. osiem mamy. czterdzieści sześć. Mamy. Uuu. Mamy czterdzieści sześć, a dwadzieścia sześć. Zobaczcie, już nie dali. Po co dać dwadzieścia złotych? Dobra, teraz trzydzieści cztery. No trzydzieści cztery nie widzę, więc odpada. Tutaj teraz dwadzieścia cztery. Jest. Mamy. trzydzieści dziewięć jest. dwadzieścia pięć. Zobaczcie, to już nie dali dwadzieścia pięć, a dziewięć z ciekawości też nie było. No szkoda. Idziemy następne. trzydzieści. No, tutaj nie ma. Nie ma co się oszukiwać. cztery tysiące to jest ciężko trafić. Teraz tak, walczymy o piętnaście złotych. I co, czternaście będzie? No, nie dali. Nawet jedenastki nie dali, więc niestety pusto. Ja sobie jeszcze potem je sprawdzę na spokojnie, no ale wątpię, żeby jakoś coś mega pominął, żebym pominął. Dobra, idziemy teraz do ekspres krzyżówki. O, zobaczymy. Zaczynamy fajnie, bo od samogłosek A i O. I tak jak to jest w zdrapkach, krzyżówkach zdrapkowych trzeba co najmniej trzy słowa, żeby wygrać. Żeby był zwrot. A i O. Też już nieraz ta, ten ekspres los zaskoczył fajną wygraną. L i W.
Mamy. To chyba wszystko. B oraz M kolejne. B i M. Czyżby w ogóle nie było? Ani B, ani M. No nie widzę. Mhm. U i Z. Dobra, U i Z jest. Ale chyba jeszcze nie utworzy żadnego słowa. Dobra. J i F. F dali. No J tutaj mamy jedno. R i S. S mamy pierwsze słowo osa. S, R i S. Tu było Z. Dobra. N oraz I. I. Mamy I. Dobra. Następne G oraz D. G. Mamy D. Mhm. I chyba nas przyblokuje P oraz Y kolejne i chyba będzie pusto. Opal, drugie słowo. S było. A T? O, T nie dali, K nie dali, A było. T, E, K nas przyblokowało niestety, bo C też nie było. No, niestety tutaj jest pusto. Szkoda. Szkoda, szkoda, było blisko. Teraz za-, y, przejdziemy sobie do Wegaśka za dziesięć złotych. Ja tutaj może Was przybliżę trochę, żeby było lepiej widoczne i będę przesuwał. Dobra. Y, szukamy trzech takich samych symboli w danych grach. Pierwsza gra pusta. Druga gra, no było blisko wygranej. W trzeciej nie ma. W czwartej nie ma. W piątej też było blisko wygranej. Zwrotu w sumie. W szóstej nie. W siódmej też blisko. W ósmej nie widzę. W dziewiątej nie ma. No podkowa byłaby fajna, ale niestety no, w dziesiątej też było blisko. Blisko dwudziestu złotych. Pusto w jedenastej, w dwunastej Pusto. W trzynastej pusto, w czternastej pusto, no i w piętnastej pusto. No nie mam szczęścia do tej, do tego Vegasa. No cóż, pusto. Puściutko, zostały dwa losy. Ten nowy, najnowszy zostawię na koniec, a teraz idziemy do ekstra pieniądze i musimy znaleźć co najmniej jedną liczbę wygrywającą. Co najmniej czterdzieści cztery. Dobra, nie ma. dwadzieścia pięć. Nie ma. trzynaście. To też nie nasze. dwadzieścia osiem. Też nie. trzydzieści dziewięć. Jest, mamy, mamy wygraną, ale fajnie. No super, to, to naprawdę dobry odcinek. trzydzieści osiem, dobrze zrobiłem. trzydzieści osiem, może być jeszcze tylko lepiej. jeden teraz. Chyba jedynki nie ma, jest dwójka, trójka, czwórka, ale jedynki nie ma. osiem. Jest dziewięć. Nie ma. czterdzieści pięć. Nie widzę. No i siódemki też chyba nie było. Nie ma, ale mamy jedną liczbę. Za jedną liczbę płacą dziesięć złotych. Pięknie. Jeszcze został nam worek, worki z kasą nam zostały. No i kończymy na dzisiaj. Uważam, nieźle poszło. I tak, szukamy wygrywających liczb jedenaście. Nie ma. dwadzieścia trzy. Nie ma. dwadzieścia jeden. O, brak. sześć. Wczoraj chyba to był jakiś incydent, że się udało wygrać. Wziąć dwa i wygrałem. pięć. Jak to można wygraną nazwać? osiem. Wszystko tak blisko. czterdzieści trzy. Nie widzę. No i czterdzieści jeden.
Pusto, ale ja się tam nie smucę. Naprawdę nieźle wyszło. Pustaków nie będę pokazywał, natomiast wygrane, a i owszem. Cztery losy wygrane. Trochę Was oddalę może. Cztery losy wygrały. I tak dziesięć złotych ekstra pieniądze. E, zaskoczenie dziesięć złotych w e, skarbonce. Pełna skarbonka to jest dwadzieścia. Tutaj tak dwadzieścia złotych w słówkach to jest czterdzieści. To jest czterdzieści. No i skromny zwrocik w gorącej kasie to jest czterdzieści pięć na, wy-, na wydane pięćdziesiąt sześć. No w sumie mniej wydałem, bo tam miałem yy, wygraną, więc to sobie wymieniłem. No ale powiedzmy pięćdziesiąt sześć złotych yy, wydane, wygrane czterdzieści pięć. Naprawdę niezły wynik, jak na ekspres losy, fajnie. No i raz na jakiś czas widać, można sobie je kupić, no ale będą rzadko u mnie na kanale, praktycznie w ogóle ich nie ma ich, może raczej nie będzie, no. Mamy tutaj wygrane czterdzieści pięć na zdrapki. <laughs> Fajnie, fajnie, że coś jest, mega się cieszę. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, dużo zdrówka Wam życzę. Cześć.